Dzień dobry kochani, cześć dzieciaki. Dziś chciałam Wam pokazać, jak wykonać zajączka wielkanocnego ze skarpety. Do przygotowania takiego zajączka potrzebujemy zwykłą skarpetkę. Myślę, że każdy w domu ma. Taśmę klejącą szeroką, która posłuży nam do wsypania zawartości do zajączka. Będziemy go wypełniać kaszą bądź ryżem. Ja użyję do tego grochu. Będziemy również potrzebowali sznureczka, wstążeczki, oczywiście nożyczki. Ja mam tutaj takie oczka. Jeżeli nie mamy takich oczek w domu, możemy użyć zwykłego flamastra i pomponik, który służy za ogonek. Jeżeli nie mamy takiego pomponika, możemy wykonać go bez problemu z włóczki. I zaczynamy. Przewlekamy skarpetkę przez taśmę klejącą. W ten sposób powstał nam taki lejek. I wsypujemy do środka groch. Groch bądź ryż. Nie ma znaczenia, z czego będziemy korzystać. Proszę bardzo. Jest wypełniony. Zawiązujemy dość mocno sznureczkiem. Dobrze. Niepotrzebną część sznureczka odcinamy, bo nie psuł nam efektu. Mamy tułów. Teraz musimy uformować główkę zajączka. Potrzebujemy kolejny kawałek sznureczka. I zaciskamy mocno. Hmm. Żeby nasz zajączek wyglądał ładniej, przepasamy go taką wstążeczką i na szyjce zawiązujemy mu kokardkę.
Teraz musimy zrobić uszka. Odcinamy niepotrzebną część skarpetki, jeżeli jest za duża. I wycinamy za pomocą nożyczek nasze uszka. Pamiętamy, że zając ma długie uszy. Proszę bardzo. Na koniec uszka. Zapomniałabym o ogonku. I nasz zajączek jest gotowy. Myślę, że to świetny prezent, żeby obdarować na święta swoich bliskich albo przyozdobić swój pokój. Dziękuję.